It's race day here in Italy once again. Monza, home to so many records. The smallest winning margin, for example. Do you remember in 1971, Peter Gethin beat Ronnie Peterson to the line by 1/100th of a second? There were 40 overtakes for the lead alone in 1965, and Kimi Raikkonen clocked a record top speed of 230 miles per hour here, just over a decade ago. So there's a lot to live up to then for all of our drivers today. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. It's Renault in pole position then, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid we have Rosberg, Perez, Sebastian Vettel and Magnussen, Bottas, Raikkonen, Gutierrez and Daniil Kvyat, Hamilton,
Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. To ja, Johnny Walker i witam w kolejnym odcinku kariery F1 2016. W końcu po raz pierwszy mogę was uraczyć wyścigiem z Grand Prix Włoch, o którym oczywiście zapomniałem w poprzednim materiale. Także znowu znawca tematu. Słuchajcie, na wstępie, wstęp, który jest zawsze ważny i na pewno go nie pomijacie nigdy i wcale nie patrzycie na komentarze, kiedy przestanie gadać. Otóż chciałbym już na wstępie zaprosić w najbliższą niedzielę o godzinie 20:30 na live'a, streama i do wspólnego grania, bo będę hostować Open Lobby w F1 2016. Niedziela 20:30, czyli to jest od momentu wrzucenia tego filmu za 2 dni, bo ja ten film wrzucam w piątek, nagrywam go w czwartek. Bo mogę. I to jest pierwsza ważna informacja, także zapraszam, to będzie streamowane, słuchajcie, i hostowane, także będą lagi w chuj, ale generalnie zapraszam, będzie wesoło też myślę. Druga rzecz, i to jest oczywiście w ramach tego drogi do 15 tysięcy. Druga rzecz, która pewnie czujne oko wypatrzyło. Lewis Hamilton. Dopiero na 11 position. Fatalne qualification for the Lewis. God bless him. I no, mamy tutaj przewagę i miejmy nadzieję, że nie spierniczymy tego, startujemy z pole position znowu i mam nadzieję, że dowiozę to miejsce do mety. Mamy olbrzymią szansę oddalić się w klasyfikacji, chociaż wiem, że Lewis nie poprzestanie na 11 miejscu, będzie tam wyprzedzał, będzie atakował. Po prostu to był błąd strategów, kurde, Mercedesa. Mercedesa strategów to był błąd, wypuścili go na złych oponach, kiedy było tak ciasno. Trzecia ważna sprawa, jest gorąco, jest gorąc, majstry, a więc jestem cały przepocony, ale jestem tutaj we Włoszech. Wszyscy się pocą, wszyscy, tylko że oni mają kombinezony, które wchłaniają wilgoć, a ja mam zwykłą koszulkę, kurde, z bawełny.
Dobrze. Czy coś jeszcze chciałem powiedzieć? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Mamy na pewno ważny temat do przeanalizowania. Widzimy tutaj strategia dosyć dyskusyjna, raczej taka bezpieczna bym powiedział, ale chyba się zastosujemy wobec niej. Nie będziemy tutaj nic grzebać, zmieniać. Zobaczymy, jak będzie wyglądać zużycie moich czerwonych, super miękkich opon. And let's do this. Okrążenie formujące. Obok mnie Ricardo na softach, więc jego tempo nie będzie tutaj chyba przyzwoite. A wiemy doskonale, że Renault jest bardzo szybkie na prostych. Oczywiście moje Renault, nie mówię o Renault prawdziwym. I tutaj jest temat do poruszenia, słuchajcie, bo internet huczy, huczy, piszczy, gwiżdże, śwista. Otóż system Halo, czy też system Halo zostanie wprowadzony w przyszłym roku. Nie wiem, na jakiej zasadzie w ogóle to się wydarzyło, bo podobno wszyscy głosowali przeciw, prawie wszyscy głosowali przeciw. I pewnie na tym spotkaniu tej grupy strategicznej ktoś powiedział: halo, co robimy? I ktoś to nieopatrznie zrozumiał jako: halo, co robimy? I widzicie, z gra słów ktoś to źle zrozumiał i przez to będziemy musieli się borykać z problemami w postaci halo, ponieważ jest to obrzydliwe. I tutaj właśnie poznacie moją opinię na temat tego systemu. Otóż Formuła 1 od zawsze była sportem niebezpiecznym, w który wliczona była śmierć jakiegoś zawodnika. Oczywiście jest to wtedy tragedia, ale kierowcy sami o tym wiedzą, na co się piszą, sami wiedzą, czym to grozi, jeżdżenie takimi bestiami, a ostatnie lata raczej chciały ugrzecznić tą dyscyplinę, wprowadzając szerokie pobocza, wprowadzając w ogóle pozbawiło pazura tej dyscypliny i teraz jeszcze dostaniemy system Halo. No i jestem oczywiście przeciwny temu systemowi. Zostawiłbym oczywiście taki, jaki jest aktualnie i nic z tym nie grzebał. Może będę mógł jeszcze rozwinąć wątek później w trakcie wyścigu. Aczkolwiek już wiecie doskonale, że będę chyba krytykiem tego systemu. Pewnie znajdą się też i zwolennicy, chociaż mam nadzieję, że niewielu. Był jeszcze ten system Shield testowany, ale Vettela wprawił w nudności, więc został w ogóle zrezygnowany. Szybko tą decyzję podjęto, tak chlas i mamy system Halo w przyszłym roku. I to właśnie się stało, tak jak wam powiedziałem. Ktoś źle zrozumiał czyjeś zdanie, ktoś tam krzyknął nieopatrznie i teraz pewnie gryzie się w język, bo po co gadał. Niemniej, jeżeli chodzi o kwestię samej estetyki bolidów, to mamy śliczne tegoroczne samochody, ale przyszłoroczne będą chyba obrzydzone właśnie tym systemem, który ma chronić kierowcę, głowę kierowcy. Dobrze, skupmy się, ponieważ musimy dobry start zaliczyć. Mam nadzieję, że Ricardo na tych oponach będzie wolniejszy niż my.
Poszli, aczkolwiek to nie był dobry start z mojej strony, nie, zawiódł mnie trochę refleks, aczkolwiek widzimy, że Ricciardo tam też nie ma najlepszego startu. Rosberg wystrzelił. Chociaż mamy tutaj wewnętrzną w pierwszym zakręcie. Zostawię Rosbergowi trochę miejsca, co byśmy nie wyrżnęli gdzieś. I jest spoko. Rosberg jeszcze z problemami, żółta flaga wywołana. Ricciardo spada na trzecie miejsce, Rosberg drugi. Miejmy nadzieję, że Hamiltona ani widu, ani słychu gdzieś tam za nami. O, Jesus Christ.
Slow down and maintain a positive delta. Virtual safety car is deployed. Drop your speed. Our delta is too low.
No to dropuję mojego speeda.
You risk a penalty. Slow your pace immediately.
O mój Boże, człowiek teraz musi się skupić. I nie, dzisiaj mnie nie zagadacie. O, a nie wszedł na czerwoną deltę. Nie, nie, nie. Kondiash dzisiaj jest skupiony, choć też cały przemęczony. O, było blisko, aczkolwiek. Okej, mogę troszeczkę przyspieszyć, ale bez przesady. Delta spada, delta spada! I tutaj Kondiash kontroluje deltę. Słuchajcie, walka z deltą. Nie będziemy dzisiaj walczyć z zawodnikami, tylko właśnie z deltą. Kondiash, co ty robisz? Hamuj! Ah! Ależ było blisko.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green.
A i było przez moment na czerwonym, ale teraz wracamy do pełnej prędkości i ścigamy się w tym krótkim wyścigu o Grand Prix Włoch, ale jestem wam winien, ponieważ w pierwszym sezonie się zapodział. Ależ piękny fast lap. Jest tutaj spora... O proszę, Ricciardo walczy jednak z Rosbergiem. Jest tutaj spora szansa, że uda nam się zdominować ten wyścig, aczkolwiek już widzę, że popełniłem błąd, czyli jednak jestem rozkojarzony. Nie zmniejszyłem sobie liczby paliwa na wyścig, aczkolwiek widzimy, że tutaj spalanie jest dosyć srogie. Bardziej by mnie interesował właśnie ten wskaźnik. Widzimy, że te opony jednak dosyć szybko się zużywają, aczkolwiek wydaje mi się, że mogę przytrzymać do czwartego okrążenia na czerwonych. Carlos Sainz odpada z wyścigu. Czy będziemy mieli safety car?
We're considering switching to an alternate strategy. Do you want to change or stick to plan A?
Aha. Posłuchajmy tylko. Nope, nie jestem zainteresowany tą strategią. Teraz Kondiash, wybierz mądrze, czyli musisz nacisnąć czwórkę.
Copy that.
Kurwa. Nie. <laughs> Nie kopiujcie tego data, bo ja wcale nie zjeżdżam do boksu.
Chyba jednak na tym trzecim zjadę. Na trzecim zjadę, teraz mnie tutaj nie oczekujcie, na następnym zjadę, zmienię na mediumy. Będziemy cisnąć do końca. A więc system Halo to jest jedna kontrowersja.
Be available to use
A druga kontrowersja, nie wiem, może coś się wyjaśni tego czasu, jak ja ten film wrzucę, ale mam nadzieję, że jednak się tak nie do końca wyjaśni. Co ten Carlos Sainz, bo ostatnio nawet mnie pytaliście, jakich kierowców nie za bardzo lubię i powiedziałem Sainza i już może ktoś pomyślał, a nie lubi go, bo pewnie komplikuje życie Kubicy. Znaczy, to nie jest...
There's an incident in the next part of the track.
Co się dzieje w tym wyścigu?
No overtaking through the yellow flags.
Człowiek nie może sobie na spokojnie obsmarować jakiegoś kierowcy. Otóż Sainz ostatnio mi się nie podoba nie przez to, że chce komplikować życie Kubicy, bo może wcale nie będzie komplikował życia Kubicy. Nie podoba mi się jego sarkastyczny ton wypowiedzi w zasadzie każdym Team Radio i ogólnie, że narzeka, że mu tam śmierdzi w tym Toro Rosso. A powiedzmy sobie szczerze, że no, program Red Bulla chłopaka tutaj zgarnął i to im zawdzięcza, że w ogóle w tej Formule 1 jeździ. Też bym się denerwował, jakbym miał jeździć ciągle w tym samym zespole, co aktualnie robię, jeżdżąc w Renault. Ale mimo wszystko no, poczekałbym do tych tak zwanych, kurde, roszad, do tych silly season, no. Może się wyrwać spod szyldu Red Bulla, ale no kurde, niech to zrobi z klasą. Teraz kondiash, żeby tutaj nie przeholować. Bardzo bezpieczny zjazd do boksu. Po prostu wjechałem tam na luzie. Jedziemy na strategii, którą zaproponował mi zespół, czyli zakładam opony typu medium. Jestem chyba jednym z pierwszych, którzy boks odwiedzają. Prędkość powinna być. Widzimy, jak stawka się poszatkowała. W ogóle Kevin gdzieś tam oberwał. Bo jest... A to nie jest Kevin, to pokazują mi Alonso. A gdzie jest Kevin?
Speed now. Let's get some heat into those tyres.
Byłoby miło, gdybyśmy tutaj wyprzedzili Alonso, który walczy z Raikkonenem. So here we are on the white tires. I poczekam jeszcze jedno kółko, aż tutaj temperatura opon będzie optymalna i polecimy już sobie na bogaciej mieszance. Skrytykowałem także Grosjeana troszkę. Jakoś nie lubię słuchać wypowiedzi Grosjeana w Team Radio, bo też to są głównie narzekania. Ostatnia sytuacja z Marcusem Ericssonem, no gdzie tam Marcus zawinił? No powiedzcie mi, gdzie Marcus zawinił. Było dużo miejsca, Grosjean postanowił zrobić manewr na Magnussena, który wcześniej zadziałał na Lance'u Strollu w Williamsie, ponieważ Magnussen przy hamowaniu ściskał Lance'a, ale Lance się zachował tam no, trochę bojaźliwie, ale z drugiej strony nie chciał kolizji. Magnussen pojechał agresywnie, Grosjean też chciał tak zrobić. No i Ericsson w swoim nieco nieprzewidywalnym bolidzie Saubera to przyhaczył go lekko. No tak, to było takie pst. I Grosjean poleciał i był taki niezadowolony.
Kevin has Come into the pits. Kevin in the pits now.
Także no ja myślę, że Grosjean powinien się troszeczkę uspokoić. Takie jest moje zdanie, bo czuć od niego troszeczkę bije ta frustracja, ale no niech on nie zapomina, że jednak jeździ w najmłodszym zespole, który ma najmniejszy bagaż doświadczeń, więc niech da im trochę czasu. Kevin za to robi też dobrą robotę. Obaj robią dobrą robotę, tylko że Kevin robi tą robotę po cichu. I mimo że w Renault spotkał się z krytyką, tak w Haasie wydaje mi się, że jeździ na poziomie. Generalnie lubię Duńczyka.
Okay, gap ahead is 2.6 seconds.
Tutaj w Renault robi troszeczkę gorszą robotę, ponieważ mamy najlepszy samochód w stawce, jakby nie patrzeć.
Gap behind is
Chociaż już nie. Jeżeli chodzi o same statystyki, to nie. Zostaliśmy wyprzedzeni przez Red Bulla i Mercedesa w tym całym diagramie. I w pościg ruszyło Ferrari, które przywiozło do Włoch właśnie spory bagaż poprawek, no domowy wyścig, ale jednak to nie jest ich sezon. I cyk, i cyk, i lecimy.
We shouldn't see any rain, but if a storm does appear, then we'll let you know.
Na tych oponach już do końca. Ktoś jest w picie z czołówki. Tutaj właśnie widzimy walczącego, a to jest jednak Felipe Nasr. Patrzcie, jak Sauber walczy tutaj z Haasami. Ktoś tu wyjeżdża obok mnie. Pewnie ktoś... A patrzcie, jak go tam dociska. Tutaj boty. No właśnie, Grosjean, o wilku mowa. To był taki manewr piętnastkowy. Pamiętacie, w 15 boty były naprawdę szalenie agresywne. I na początku w 16 też takie były. W ogóle, jeżeli chodzi o Grand Prix Włoch, to jest to taki trochę pechowy wyścig dla mnie. Chciałem dzisiaj właśnie nagrywać i nagrywam i robię to i jest spoko, ale zanim doszło co do czego, doszło do wyścigu, to zaliczyłem aż dwa crashe przy nagrywaniu. Podczas pierwszej sesji treningowej i podczas drugiej sesji, znaczy przy Q2, gra mi się po prostu skraszowała. Przy wyjeździe z garażu. Także po prostu no Włochy, chociaż z drugiej strony patrząc na pierwszy sezon, dałem wam w zamian
Go faster than the car ahead in sector 1. Use that advantage to get past.
wyścig, podwójny wyścig w Austrii. Ze względu na to, jak nas tam Bottas urządził.
Right then, some information on Wehrlein. They have an issue with their car.
Ogólnie tracę trochę czasu za tą dwójką. Myślę, że teraz zaatakujemy Nasra. Zobaczcie, jaka jest różnica. Do paraboliki po wewnętrznej, no jest spoko. Kiedyś zrobiłem taki manewr w Prolicz, ale no nie pykło.
I jesteśmy na pozycji trzeciej, zaraz zobaczymy, kto jest przed nami. Verstappen. Na softach. Czy on był w alei serwisowej? Jeżeli ja znowu stracę zwycięstwo w taki dziwny sposób, no to się troszeczkę zdenerwuję. Paliwo nam starczy raczej do końca, opon nam starczy do końca. Nic tylko śmigać, hulać i wdychać spaliny.
Our gap to the car in front is 2.4 seconds.
Okej. Jest rekord pierwszego sektora. No wydaje mi się, że mamy i tak dobre tempo na tych oponach. Nasza strategia dosyć zachowawcza mimo wszystko, ale przynajmniej nie będę musiał się martwić o zużycie. Wyścig wcale nie taki nudny. Bywały nudniejsze. Oczywiście tajniacki Verstappen jest ukryty na radarze przed wrogimi siłami nieprzyjaciela pokroju fabrycznego zespołu Renault. No i ciężko skubańca zlokalizować. Ale to w sumie dwóch mamy takich agentów. Dwie kropki. Chyba że to jest tamta jedna kropka z przodu. Aż tak by ktoś wystrzelił, to jest niemożliwe. This is impossible.
The gap to the leader is 7.6 seconds.
No jest fast lap, cieszę się bardzo, ale niepokoi mnie. Gdzie może być ta druga kropka? A tam jest chyba jakiś Williams. Williamsy tutaj dają radę. Oczywiście liczy się tutaj prędkość na właśnie na Monzy. Królestwie, kurde, prędkości. Oj, zahaczyłem o ten nieprzyjemny i nieprzyjazny krawężnik. Nie powinienem tego robić. Znowu jakiś zator w pierwszym sektorze. Widzę, że boty szaleją. Ja tutaj popełniłem dwa duże błędy w pogoni za Verstappenem.
Any some information on Kvyat? They've got a serious car issue.
Kwiatek.
It looks like they're retiring.
Co z Kwiatkiem będzie? Co oni zrobią? Czy faktycznie go zostawią? Tyle pytań. I zero odpowiedzi. Co z Robertem? Bardzo bym chciał zobaczyć Roberta w formule z powrotem, ale mam jeden warunek. Niech go Sauber nie bierze. Niech już Robert trafi do zespołu, w którym mógłby ciłać punkciki, no. Bardzo bym chciał, bardzo bym tego Robertowi życzył. Robercie. No i będziemy chyba na prowadzeniu. Owszem, to był Felipe Massa, tak zwlekający z pit stopem. Może mieć dosyć zaskakujące wyniki i Hamilton jest kuźwa drugi, no. This is unbelievable. Oj, tej części.
Wszystko, słuchajcie, przez to, że tyle tych żółtych flag. No chciałem tutaj zyskać trochę punktów nad Hamiltonem, ale najwyraźniej nie pyknie i być może jeszcze będę musiał się przed nim bronić. Tutaj nie może być błędów, aczkolwiek nadal nie przejechane płynnie. Stolica prędkości. Trzeba cisnąć. Chyba że Hamiltona jeszcze czeka jakiś boksik. Byłoby naprawdę niezmiernie miło.
There's 5 laps of fuel remaining.
Cały czas nie mogę się doczekać, bo trochę muszę pogadać o tym, może aż do znudzenia. Cały czas nie mogę się doczekać Forzy Motorsport. Ja wiem, że ta gra będzie expensive, ale jeżeli byłoby dużo chętnych, to chciałbym też tam ligę jakąś zrobić. Tam się chwalą, że w końcu jakiś penalty system będzie konkretny. Chociaż wiadomo, że Forza to nie jest symulacja, nie? I dlatego to jest gra, wydaje mi się, skrojona pode mnie, bo nie będzie tak frustrująca jak Project Carsy, a z drugiej strony będzie taka wariacja wow! Samochodów, że łopanie. I teraz Kondiash już musisz chyba zaprzestać gadać o Forze. Widzisz, gra cię ukarała, gadasz o jakimś innym tytule w momencie, kiedy bawisz się u Codemastersów. Biada ci. Dobra. Straciłem 2 sekundy w pierwszym sektorze. Uff. Jest gorąco. I na torze, i w pokoju, o mój Boże. A więc i tak czeka nas konfrontacja. Błagam, no dojedźmy na tym pierwszym miejscu. Powiększmy nieco swoją przewagę w mistrzostwach nad Lewisem, bo skubaniec cały czas odrabiał w poprzednich wyścigach. Obrońca, kurde, tytułu się znalazł. Teraz tytuł ma być bananowy. To jest ostatnia szansa w tej grze. Bo raczej do niej nie będziemy wracać po premierze 17. Bardziej tak szczerze to mi się chce wracać do 15.
Okay, the gap behind is 1.6 seconds.
Zobaczymy, jak 17 mnie przyciągnie. W 16 mam dosyć sporo godzin, aczkolwiek to nie jest żaden, wiecie, wynik, który pozwoliłby się łapać za głowy. Niemniej jest to przyzwoity wynik na przestrzeni poprzednich odsłon, wszystkie przegonione w moim osobistym rankingu steamowym, ale pierwszą dziesiątkę w jedynce będzie ciężko zdobyć. Na drugim miejscu niezmiennie u mnie jest oczywiście 12, gdzieś tam w pierwszej dziesiątce jeszcze znalazła się 13.
Reszta odsłon poza. Wydaje się, że 16 może liznąć top 10, ale raczej się do niej nie dostanie. Będziemy widzieć przez szybę. I tak to jest niezły wynik. To jest niestety kolejny błąd z mojej strony. Pozwoli Lewisowi się zbliżyć.
There's 3 laps of fuel remaining.
No czuję presję. Przyjeżdża taki kurde Lewis z łańcuchami i mi kurde splata opony i nie mogę się rozpędzić. No to teraz mamy wesoło. On już na pewno nie będzie zjeżdżał. No patrzcie, on startował 11. Mam nadzieję, że tutaj silnik Renault nie zawodzi i na prostej będzie mu bardzo ciężko podjechać. No nie zbliża się aż tak. Aczkolwiek stay focus, Kondiash. W 17 będę mieć drobny dylemat, bo albo będę jeździć z trakcją, ale będę wolniejszy i chyba będę musiał kombinować z poziomem trudności, albo na średniej, co jest oczywiście wykonalne na średniej trakcji, bo <laughs> uwierzcie mi, wiem to aż za dobrze. Ale no zdarzają się po prostu błędy, czasami tył ucieknie, ale jest się wtedy o wiele szybszym na średniej trakcji w 17. Lewis ponownie może w parabolice spróbować. Ale widzicie, że wyjeżdża skubaniec z tunelu i o kurde, nie mam prędkości, Jesus. God bless you. I see you out there. <laughs> We have the best fans.
This is your final lap, final lap of the race.
O skubany.
Hamilton has just put up the fastest lap of the race so far.
Nie stracę tej pozycji na rzecz Lewisa. Nie, nie, nie. Stąd wywozimy tylko zwycięstwo. Tu nie ma gdzie zaatakować, panie Lewis. Ale i tak będziesz raczej ze mną na podium, więc będziesz miał okazję powiedzieć, że jednak we Włoszech są najlepsi fani.
Engine is showing small signs of wear. Power output will be down.
Co?
Czy on mnie sabotuje? No patrzcie, jestem wolniejszy. Muszę defensywnie. Kontakt! I wywieziony za szeroko Lewis. To był zbyt optymistyczny atak. Bogu dzięki. W takim momencie, czy wy chcecie mnie zdenerwować? Łagodnie mówiąc? Ale by mi tu zrobili pranka. It's a prank, bro. Ale not funny one. Jest zwycięstwo. Holy shit.
Great job. You've done everything you wanted today.
Było grubo. Dziękuję Lewisowi, bo co jak nie... No, jakby nie patrzeć, to troszeczkę tutaj dramaturgii wprowadził.
So, another fantastic victory from Renault today.
Czy też jakby to powiedział Hubson, dramatyki.
Anthony, what do you think made the difference here?
The difference was clearly in the strategy.
Oh my god.
You could tell they'd done a lot of work on the they wanted to stint and get the most out of the tyres.
No i Skubaniec był drugi, nie? I dwa merce za mną. A my już nie mamy upgrade'ów, a azjatycka część sezonu, no cholera, teraz już się zaczyna, teraz już nie ma przebacz, następny jest na pewno Singapur.
Highlights just how much a team sport this really is. The driver as well, though, was very good and well-oiled machine almost without doubling the power sure.
Kevin, oj, słabo Kevin, ale coś tam się podziało w stawce i Lewis po prostu miał szczęście i tyle.
Well, this is it. This is where they all want to be.
Dwa Mercedesy.
Here come the top three then, out onto the podium after a fascinating Grand Prix.
I my. Taki żółciano-czarny Renault. No, dosyć męcząca Monza, ale przynajmniej się majstry doczekaliście Grand Prix Włoch. Trochę jestem zniesmaczony mimo wszystko. No, mogliśmy tutaj uciec zdecydowanie bardziej, ale jednak Lewis postanowił nas tu pomęczyć.
And now let's take a look at the driver's standings. Our current points leader extends their lead at the top of the championship after a very good result here today. Now then, Anthony Davidson, who was your driver of the day?
Well, I have to give it to Lewis Hamilton.
Aj, Lewisowi, ja tak spodziewałem się, że może tak się to skończyć.
You know, it was just the kind of drive you'd expect from a multiple world champion.
Alonso prawie w punktach z 19.
And here's how things are shaping up in the Constructors' Championship. The lead at the top comes down after a strong weekend from the challenging pack.
Zobaczmy klasyfikację generalną, bo to nas najbardziej interesuje.
It was great having you with us this weekend.
Zwiększyłem z powrotem chyba z 17 punktów do 24, więc jest lepiej.
I hope you enjoyed it as much as we did. Until next time, though, goodbye.
Ale no spodziewałem się tutaj nieco powiększyć tę przewagę bardziej w tym wyścigu. No trudno, jedziemy z takim bagażem do Singapuru, tam nie udało mi się uzyskać jeszcze jakiegoś dobrego rezultatu, więc no, będzie tak zwane damage limitation. Tymczasem ja dziękuję majstry za dzisiaj i widzimy się w następnym odcinku F1. Cześć!